Słuchajcie, moi drodzy, po raz kolejny już pokazuję Wam, bo już trzeci albo drugi filmik z czyszczenia, bo to praktycznie trwało cały czas. Zobaczcie, jak to wygląda przy użyciu już dwóch brake cleanerów dużej pojemności, bo to poszło z Motula, czyli półtora litra poszło samego odtłuszczacza. Tu są jeszcze stare rolki, stara pompa, z uwagi na to, żeby nie myć na nowych częściach. Yy, odtłuszczone to wszystko, tak jak widzicie. Spójrzcie, tak to wygląda. Przygotowane tam blok z przodu. Tu nie patrzcie na budowę filtra, bo to będzie wszystko jeszcze demontowane, ale sam blok wyczyszczony. Otwory wszystkie praktycznie odtłuszczone pod miskę. Tak wygląda blok po czyszczeniu samym brake cleanerem. Jak widzicie, tak jak nówka, bez żadnych osadów, nagarów, złogów. Tak jak wspominałem wcześniej, olej to dziesięć tysięcy plus płukanka, przebieg sto sześć tysięcy, także sami macie pogląd, jak wygląda dbanie o silnik przy użyciu chemii, którą stosuje się do czyszczenia. I tu spójrzcie z tej strony, również tam wszystko wytłuszczone było wcześniej, już jest w tej chwili odtłuszczone, wyczyszczone, także praktycznie przygotowane do, do składania. Jeszcze sobie poprawimy gwinty w samych otworach na miskę i będziemy to wszystko składać do kupy. Że tak widzicie, wygląda przygotowany silnik do składania, rozrząd, uszczelniacze wyczyszczone, odtłuszczone, wyszlifowane, powierzchnia gotowa do, do montażu. Zobaczymy, czy tam poleci. Na to wyżej Wam pokażę. Opuszczę go. Troszeczkę trzeba poczekać. O, tak widzicie, wygląda już przygotowane. Ściągnięte jest kółko od pompy wysokiego ciśnienia, żeby to wszystko dokładnie umyć. Podobnie kółko wałka rozrządu. Tak jak powiedziałem, to są stare jeszcze elementy, po to, żeby nie czyścić na, na nowych, żeby nie brudzić niepotrzebnie rolek. Także tak to wygląda. Tu macie, widzicie, pogląd, otwór, znacznik, który trzeba włożyć, bolczyk.
A sama pompa wygląda tak, jak widzicie, macie okazję zobaczyć sobie bez kółka. Czyli to musicie sobie zgrać z tym otworem, tak jak pokazywałem Wam wcześniej. I to chyba tyle. No tu macie to kółeczko, tak ono wygląda. Nakręteczka, bolczyk. I to cała filozofia, jeśli chodzi o, o składanie tego.